Czas na podrozdział tego rozdziału. Rozdziału z, o wielości i cywilizacji Feliksa Konecznego. Rzekoma hierarchia ras. Z przesądu o niewzruszalności stałości cech psychicznych w rasach powstało zagadnienie uzdolnienia ras. I tak Gobineau przypisywał rasie żółtej silną wolę i uważał ją za utylitarną na, wkro- na wskroś. Jest to u niego rasa męska, kobiecą jest czarna, zmysłowa, o woli słabej, lecz celująca najwyższymi sic zdolnościami artystycznymi. Heglista Michelet filozofował sobie na tematy rasowe znów w taki sposób. Murzyni przedstawiają spokojną dziecięcą, wyzyskującą przyjemności jednię z przyrodą. Malajczycy ze swą manią niszczenia wyobrażają de Aufenk, coś tam. Mongołowie zaś coś innego. Z czego doprawdy należałoby wnosić, że rasy ówczesne stosowały się do heglizmu. Ale w każdej bajce jest coś z prawdy. U rozmaitych ludów bywają rzeczywiste rozmaite zdolności i zamiłowania. Ratzel w Antropogeografii przytacza przykłady, jako właściwości rasowe lub stosunki socjalne czynią jeden lud zdatniejszym, drugi zaś mniej zdatnym do wyzyskania warunków geograficznych. Przytacza, jako Japończycy niegdyś utrzymywali ożywiony ruch żeglarski na wszystkie strony, a mniej więcej od czasów prześladowań chrześcijan około tysiąc sześćset trzydziestego zaprzestali korzystać z pomyślnych warunków. Jako Irlandczycy, chociaż przewędrowali do Irlandii morzem, a zamieszkują najlepsze wybrzeża, jednakże nie uprawiają zgoła rybołówstwa. Jako Celtowie w ogóle w przeciwieństwie do Germanów nigdy nie zapuszczali się dalej na morze, ani nawet kiedy byli morzem otoczeni. Jak na brytyjskich wyspach, jak Malajowie i Papuasi, gdzie razem zamieszkują, tamci prą zawsze ku wybrzeżu, ci ku wnętrzu lądu. Mógłby Ratzel dodać jeszcze niejedno, na przykład jako starożytni Peruwianie, posiadając długie wybrzeże morskie, nie uprawiali jednak żeglugi. Jako że ludy starożytnego świata oswoiły bydło, gdy tymczasem nie powiodło się to pierwotnym mieszkańcom Ameryki. Jako słoń stał się w Indiach pożytecznym zwierzęciem domowym, a u negrów afrykańskich pozostał, pozostał przerażenie budzącym potworem, podczas gdy dawniejsi mieszkańcy Afryki, jak Kartagińczycy i Numidowie, umieli poskromić i oswajać afrykańskiego słonia i tak dalej. Lecz cóż w tym dziwnego, że zdolności przyjmują najrozmaitszy kierunek, a do wszystkiego nigdy się nie jest zdolnym.
Irlandczycy, chociaż naród wybrzeżny, nie celują w żegludze, ale byli dobrymi rolnikami. Malajowie mają zdolność do rybołówstwa, Papuasi do łowów lądowych. Indianie celua, celowali i celują w łowach, Peruwianie w sztuce wojennej i, ty, i tym podobne. Każdy bywa zdolnym do czegoś. Przy tym zważyć należy, że im lud prymitywniejszy w cywilizacji jakiejkolwiek, tym mniej ma sposobu do okazywania zdolności, bo tym ciaśniejsze u niego kategorie bytu. Jakaż metoda udzieli nam wskaźnika uzdolnienia ogólnego? Jak rozstrzygnąć pytanie, czy zdolniejsi są owi Malajowie, prący ku wybrzeżu, czy też Papuasi kierujący się w głąb lądu? Doskonale natomiast rozstrzyga historię kwestię stałości danego szczebla cywilizacji, i to przecząco. Społeczeństwa wnoszą się, wznoszą się i opadają, a zatem stopień cywilizacji nie jest bynajmniej stałym dla danej rasy. Skoro zaś nie da się zaprzeczyć, że rodzaj psychiki zawisł między innymi od szczebla cywilizacyjnego, a zatem natrafiamy tu w tym na nowy dowód, że psychika zbiorowa zmienna jest i nie od rasy zależy. Z rozmaitości szczebli danej cywilizacji nie można niczego wnioskować o zdolnościach, tym niemniej skoro można stać na niskim szczeblu pomimo wielkich zdolności. A czyż można orzec, orzec na pewno, czy któryś z ludów obecnie prymitywnych nie znajdował się niegdyś na wyższym stopniu cywilizacji? W określeniu uzdolnienia bruździło i bruździ wiele naiwnie, wielce naiwnie zapatrywanie, jako społeczność jakaś stoi cywilizacyjnie tym wyżej, im bardziej zbliży się do cywilizacji europejskiej. Ileż usunie się nieporozumień, gdy spojrzymy na sprawy psychiki zbiorowej pod kątem odrębności rozmaitych cywilizacji. Może być bardzo wysoki stopień którejś z cywilizacji nie łączący się zgoła z naszą. A zatem można być bardzo zdolnym, a nie okazywać zgoła zbliżania do naszej cywilizacji. A jednak i w tym jest błąd zasadniczy, układano formalną hierarchię duchową ras według stopnia imitowania cywilizacji europejskiej. Rozpoczął to Niemiec Carus, autor książki pod znamienitym tytułem Ueber die Ungleiche, no nie jestem w stanie tego przeczytać, ale dopiero Gobineau opracował hierarchię ras wyczerpująco w cytowanym już poprzednio dziele. Zignorowanym za życia autora, lecz które zjednało mu wielką sławę, przynajmniej pośmiertną. Gobineau, znakomity literat, zajmująca jest biografia tego wielce sympatycznego męża. O życiu i dziele jego posiadamy wyborne studium Michała Sobeskiego.
Kwiat złoty Gobineau Redivivus, Poznań tysiąc dziewięćset dwadzieścia pięć. Głównym jego dziełem literackim jest La Renaissance, Scènes historiques, jedna z najpiękniejszych książek dziewiętnastego wieku, wydana w roku tysiąc osiemset siedemdziesiątym siódmym, lecz bez komentarzy naukowych. Edycja kompletna wyszła dopiero w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim pod tytułem La Fleur d'Or. Po polsku w przekładzie Adolfa Strzeleckiego, Warszawa tysiąc dziewięćset osiem tysiąc dziewięćset jedenaście. W książkach dla wszystkich. Tłumaczono też na polskie szereg jego nowel na tle egzotycznym. Gobineau, znakomity literat, w nauce zawsze dyletant, był we własnych oczach zarazem największym arystokratą swego pokolenia. Uroił sobie, że pochodzi od Skandynawów, których uważał za najczystszych Aryjczyków, i napisał rzekome dzieje swego rodu, jak mniemał naukowo. Historię d'Ottar, Jarl, Pirate Norwegien, Conquere du Place, de Bray, et Normandie et de la Descendente, tysiąc osiemset siedemdziesiąt pięć. Siebie uważa za ostatniego potomka owego Ottara. Badano tę kwestię w ostatnim czasie i wyśledzono jako najdalszy jego przodek. Historycznie pewny był w szesnastym wieku pończosznikiem w Bordeaux. Ciekawe, że Monteskiusz uważał się również za potomka germańskich zdobywców. Patrz Sorel. Monteskiusz, Paris, tysiąc osiemset osiemdziesiąt siedem. Tego Gobineau rasa aryjska stanowi arystokrację ludzkości. Bo tylko Aryjczycy są czystą rasą białą, inne odmiany białej posiadają znaczenie drugorzędne, a nie białe stoją zasadniczo niżej, przeznaczone do ról podrzędnych w historii i ekonomii świata. Pośród samych Aryjczyków stoją w hierarchii u Gobineau na miejscu naczelnym ludy skandynawskie i anglosaskie, tudzież Frankowie, od których wywodzi szlachtę północno-francuską. Te ludy stanowią prawych Germanów, najtęższy dział Aryjczyków. Niemcy nie należą tu wcale, bo to mieszańcy celtycko-słowiańscy, nawet fizycznie niewiele warci. Przyczyny nierówności ras nie tkwią w geografii ani w historii, lecz wyłącznie w rasie samej jako takiej. Im czystsza aryjska, tym wyższy typ. Poza rasą białą nie byłoby zgoła cywilizacji, gdyby nie krzyżowanie się z białymi, co opisuje obszernie, a niemal zawsze błędnie, boć rozporządzał materiałem jeszcze bez porównania bardziej niedostatecznym niż my dzisiaj. Nawet Chińczycy zawdzięczają sobie coś niecoś cywilizacji temu, iż dostała się tam aryjska kolonizacja z Indii. Aż zobaczę na Wikipedii, co o tym Gobineau piszą.
Gobineau. Joseph Arthur hrabia de Gobineau, tysiąc sześćset osiemnaście do tysiąc osiemset osiemdziesiąt dwa. Francuski dyplomata, pisarz i filozof. Uchodzi za twórcę doktryny rasizmu. Twórca chemii ras i teologii moralnej. Mhm. Ciekawe. Energicznie sprzeciwił się Gobineau myśli, jakoby nierówności rasowe stały się wyrównywać za pomocą instytucji. Poświęca temu zagadnieniu osobny rozdział piąty, tom pierwszy. Niższość czy wyższość jest wrodzona, a zatem lud niższy nie może <clears throat> tym samym posiadać instytucji wyższego rzędu. Nie można przypisywać jednakowej w zasadzie umysłowości Anglikowi i Huronowi, a różnicę tłumaczyć nieprzepartą potęgą środowisk. Des Mieux. <clears throat> Ależ otwiera, na tej samej glebie kwitły niejedno barbarzyństwo i cywilizacja. Instytucje zaś są to skutki, nie przyczyny. Niezgodne z duchem ludu nie utrzymają się, bo muszą pochodzić od samego społeczeństwa i być zastosowane do jego instynktów i potrzeb. Instytucje nie tworzą tedy ludów, lecz pochodzą od nich. Nigdzie też państwa osadnicze nie zdołały narzucić instytucji europejskich tubylcom. Zresztą znajdują się na świecie tysiąc osiemset pięćdziesiąty trzeci rok dwa rządy utworzone przez ludy obce naszym rasom, a według wzorów przez nas dostarczonych. Jeden funkcjonuje na Wyspach Sandwiczyńskich, a drugi na San Domingo. Ocena ich musi ostatecznie wykazać bezsilność wszelkich prób, żeby nadać jakiemuś ludowi instytucje nie wywodzące się z jego własnej umysłowości. W Paragwaju szanse zdawały się być większe, bo urządzenia oparte były na podstawie religijnej, ale okazało się błędne mniemanie, jakoby barbarzyństwo stanowiło tylko wiek dziecięcy ludów. Naukę Gobineau można by nazwać kalwinizmem rasologii. Istna predestynacja. Z natury przeznaczeni są jedni, jak się sam wyraża, do królowania, inni do wysługiwania się. Jedni wprost rodzą się na bohaterów, inni muszą poprzestać na roli przeciętnych miernot. A czyż wtedy mają mieć jednakie prawa i obowiązki? Jeszcze jeden krok konsekwentny, a dojdzie się do pytania, czyż ta sama etyka ma obowiązywać tych i tamtych?
Nie ma dziś co polemizować z aparatem naukowym z roku tysiąc osiemset pięćdziesiątego trzeciego, ale rozmaici specjaliści stwierdzają, że każdym, na każdym niemal kroku jego głównego dzieła, że Gobineau nie posiadał ani tego błędu, ani tego przygotowania naukowego, jakie za jego czasów można było nabyć. Pełno w nim było błędów historycznych i to rażących. Dla przykładu przytoczymy, jak przygania Anglikom, że od Jakuba Pierwszego i Anny mieszają się ze Szkotami, psując czystość krwi. Czyżby nie wiedział, jako Szkocja jest mózgiem Anglii, że tam, w Szkocji od wieków znajduje się kuźnia wielkości Anglii? Jak wątłe były podstawy jego rozumowania, znać na przykładzie o Skandynawach, będących dla niego ideałem i szczytem doskonałości. Cały jego aparat do ich oceny okazał się błędnym. A skoro o Skandynawach mowa, dodajmy, że jako kilka lat zaledwie potem Buki na również wątłych podstawach nabrał przekonania, jako Skandynawów cechuje niestałość i chwiejność usposobienia, ponieważ nie mogą oddawać się pracom rolniczym nieprzerwanie. Ani Gobineau, ani Buki nie, nie przedsiębiorali nigdy żadnych specjalnych studiów nad Skandynawami. A jednak nie brak w wywodach Gobineau rzeczy prawdziwych i poglądów trafnych. Zarzucił po przesąd o równości i skutkiem tego dochodził nieraz do wniosków słusznych. Dziś jest on doprawdy redivivus, czytaj, czytuje się go i cytuje na wyścigi, bo w dziele jego znajdujemy wiele prawd. Mylnym atoli jest wyjaśnianie najprawdziwszych nawet spostrzeżeń rasą. Ten błąd zaciążył atoli na nauce aż do naszych czasów. Teza Gobineau była, była po kilka razy na nowo odkrywana przez rozmaitych uczonych, zgoła niezależnie od siebie. Trzydzieści lat po Gobineau, nie znający go całkiem, gdyż Gobineau uległ zupełnej niepamięci, antropolog francuski Penkla, układając chemię społeczną, uważał rasy za to samo w etnologii, czym pierwiastki w chemii. Liczebne zmniejszanie się pierwiastka aryjsko-germańskiego uznał również za przyczynę upadku. A kilka lat potem, jeszcze zanim we Francji zaczęto interesować się Gobineau, dokonał tego samego odkrycia po raz trzeci niepospolity uczony, znany nam już Le Bon. Każda z poważnych jego prac była prawdziwie wydarzeniem naukowym o znaczeniu, jak to dziś można już należycie stwierdzić, nieprzemijającym. Sięgnijmy do książki, o której sam oświadczył, że stanowi syntezę licznych jego dzieł. Lois Psychologies der Evolution des Peuples.
Czytamy tam zdania jakby żywcem wyjęte z Gobineau, a cały osobny ustęp poświęcony jest wykazaniu Comment les institutions dérivées ni des rameaux des peuples, przy czym akcentuje wciąż rasę. Wywodzi zaś sprawę tymi samymi niemal argumentami co poprzednik. Le Bon dokonał zaiste niejednego odkrycia świadczącego o jego wielkości. On to głosił hierarchię w ogóle jako metodę cywilizacyjną, metodę ustroju życia zbiorowego, ale zapędził się niepotrzebnie aż do hierarchii psychologicznej ras, popełniwszy przy tym ten błąd, że ustanawiał tę hierarchię według zbliżania się lub oddalania naszej cywilizacji względnie od psychiki indoeuropejskiej. Przyjął więc kryterium nieistniejące, lecz pamiętamy, obalone dopiero niemal dopiero dziś. Drugim błędem było przekonanie o zasadniczej niższości wszystkich wobec nas i nieuwzględnianie niższych i wyższych szczebli zachodzących w każdej cywilizacji, co zresztą dotychczas bywa powszechne. Tymi błędami tłumaczy się mylne wyjaśnianie faktów dostrzeganych najzupełniej prawdziwie, czym też Le Bon celuje. Na przykład powiada, Murzyn lub Japończyk może posiąść wszystkie dyplomy europejskie, lecz nie będzie działać po europejsku w rozmaitych okolicznościach życia. Dlaczego? Bo u ras niższych zachodzi większa lub mniejsza niezdatność do rozumowania, a ludy o cywilizacji wyższej nie zdołały przelać jej na niższe właśnie z powodu przepaści między umysłowością rozmaitych ras. Nie sprawi tego samo nauczanie. Żywioły zasadniczo niższe nie są zdolne przyswoić sobie cywilizacji dla nich zasadniczo za wysokiej. Tę teorię hierarchii wykształcił jeszcze bardziej antropolog Guy Vacher de Lapouge. Blondyni długogłowi są jego zdaniem nerwami i mózgiem ludzkości, bo oni tylko są prawymi Aryjczykami. Wszelkie krzyżowanie obniża poziom i nie ma sposobu, żeby podnieść rasy mniej uzdolnione. <clears throat> Ale jeszcze dalej, na samym skrajnym skrzydle stanął A J Dillon, nie zdoławszy się wymotać z labiryntu omyłek antropologii. Według niego istnieją rasy ludzkie pozbawione zdolności do pożyteczniejszego udziału w postępie ludzkości niż ten, jaki w nim brał proletariat. Nie można zaprzeczyć, że są na kuli ziemskiej rasy niezdolne do przyjęcia wyższych form cywilizac- cywilizacyjnych, które mogą jednak oddać celne usługi w jej, w jej formach niższych, nie będąc przez to pokrzywdzonymi ani nie demoralizując innych. Wydaje się zupełnie możliwym, że pewnego dnia będą zmobilizowane i użyte w myśl zasady, że dobro wszelkiej zbiorowości wymaga takiego podziału zajęć, by każdy organ wypełnił te czynności, do których jest najbardziej uzdolniony.
Wszyscy ci uczeni błądzą w tym, że identyfikując rasę z cywilizacją, mylą jedno z drugim. Orzekłszy hierarchię ras, musieli jakieś cechy somatyczne postawić na szczycie i tak doszło do królowania długogłowego blondyna, którego gniazdem i krajem zapasowym zrobiono Skandynawię. Tymczasem zaś nauka obaliła i założenia, i wyniki teorii hierarchicznej w rasografii. Przede wszystkim okazało się, jak wątłą jest podstawa skandynawska rasy nordyckiej z jej długogłowością. Oto w roku tysiąc dziewięćset drugim ogłosił Anton Neuström rozprawę über die Formenveränderungen des menschlichen Schädels und deren Ursachen, w której stwierdził, jako w Szwecji ledwie piąta część jest dolichocefaliczna, druga piąta jest brachycefaliczna, a trzy piąte mezocefaliczne. Co zaś najważniejsza, że długogłowych najwięcej między warstwami mniej wykształconymi. Większy procent długogłowych wykazały stare czaszki germańskie i słowiańskie. Neuström tłumaczy to nawet nie krzyżowaniem, lecz zmianami trybu życia. A kiedy słynny Virchow wyraził mniemanie, że czaszki skracają się z postępem kultury, wyższość ducho-, duchowa długogłowych została w ogóle zakwestionowana. W ostatnich latach zadał Pittard pytanie, przypierające zwolenników hierarchii ras do muru. Czemuż nie wypadnie do głowy jakiemuś socjologowi, żeby ogromny wzrost nauk w drugiej połowie dziewiętnastego wieku i w wieku dwudziestym przypisać zmniejszeniu się ilości długogłowych, a rozmnożeniu krótkogłowych? Ma słuszność francuski antropolog. Gdyby z tego rozwoju nauk, jakiemu równego, jakiemu równego nie znają dzieje, wysnuć wniosek o wyższości krótkogłowców, byłby przy-, oparty przynajmniej na czymś konkretnym. Przepadły księgi arystokracji lodu ludzkiego. Gobineau przez pomyłkę zastosował do całej ludzkości to, co w uwarstwowieniu społecznym zowie się arystokracją, ponieważ pozostawał w tym błędnym mniemaniu, jak, jakoby arystokracja celowała czystością krwi. A tymczasem rzecz ma się wprost przeciwnie. Im wyższa społecznie i ekonomicznie warstwa, tym bardziej miesza się antropologicznie. Im dostatniejsza kraina, tym bardziej mieszkańcy jej dają, mają do czynienia z napływem obcych. Nie da się utrzymać poglądu, jakoby zachowaniu względnej czystości rasy towarzyszył wyższy rozwój cywilizacji. Wspomniano już, jako najczystszą ze znanych ras historycznych są Nubijczycy.
Prawi potomkowie starożytnych Egipcjan, a zatem hierarchia ras także utrzymać się nie da. Skądżeż wtedy u jej zwolenników tyle trafnych spostrzeżeń? Czy to tkwiąca na dnie bajki prawda? Łamigłówka się wyjaśni, gdy zadamy tutaj pytanie. Kiedy? Można mówić o hierarchii umysłowości zbiorowych w pewnym okresie historycznym. Na przykład nie ulega wątpliwości, że w cywilizacji łacińskiej obecnie Anglik stoi przed Portugalczykiem, ale nie zawsze tak bywało. Można tedy badać i określać hierarchię szczebli osiągniętych w pewnej cywilizacji w pewnym okresie przez rozmaite ludy i kraje, ależ to zmienne, a więc nie hierarchia ras. Polak okresu saskiego jest niewątpliwie potomkiem Polaka z czasów zygmuntowskich, a jednak ten na szczycie, a tamten na spodzie. Jak całe społeczeństwa przetwarzają się w historii, a to unicestwia mniemanie o stałości psychicznej ras, a więc obala teorię o ich hierarchii. Ponętność teorii o hierarchii ras zapewnia jej wciąż zwolenników. Jak widać z materiałów dzieła profesora Jana Czekanowskiego, Zarys antropologii Polski tysiąc dziewięćset trzydzieści, jest ich w Polsce cały szereg. Wykryli już, że laponoidzi są niższym umysłem, zdatni zaledwie do humanistyki, lecz nie do nauk przyrodniczych. Celują zdolnościami Polacy typu nordyjskiego. Przewidzieli, że, na szczęście, typ ten przeważać będzie w przyszłej inteligencji. Posunęli się aż do zróżniczkowania psychopatologicznego i kryminologicznego według czynników antropologicznych. Tkwi, tkwi w tym innuce hierarchia, hierarchia ras. Ale czy nie przedwczesne generalizowane, oparte na materiale, bądź co bądź jeszcze nikłym? Sam zaś profesor Czekanowski pisze na przykład. Wiemy przecież, że warstwy społeczne różnią się swym składem rasowym, a we Francji rewolucja była przecież zmianą antropologiczną warstwy rządzącej. Teza ta pochodzi od Wachera de Le Puig, który najkonsekwentniejszy uważał też za pożądane zaprowadzenie kast. Teorię rasowości grup społecznych rozwinął był Ludwik Gumplowicz. Jeszcze wyniki. Wyniki. Niepotrzebne i niefortunne poplątanie czynnika cielesnego z duchowym, rasowości z cywilizacjami niczego nie wyjaśniło, a zepchnęło antropologię na manowce i zabagniło wiele zagadnień. Zrodził się z tego ciężki w następstwach błąd. Mylne mniemanie, jakoby człowiek tkwił z musu w więzach umysłowości takiej, do jakiej zniewalają go warunki rasowe, a więc cielesne i w ogóle zewnętrzne dane przyrodnicze. Słusznie wywodzi Henry Beer, jako warunki zewnętrzne posiadały ogromny wpływ w czasach prehistorycznych, który jednak w historycznych słabnie coraz bardziej. Można by powiedzieć ściślej, słabnie w miarę osiągania wyższego szczebla cywilizacji.
Żadna cywilizacja nie stanowi przynależności, nie stanowi przynależności jakiejkolwiek rasy, ani też żadna rasa nie jest ograniczoną do pewnej tylko cywilizacji, a tym mniej do pewnego jej szczebla. Nie ma stałego i nieuchronnego, a wyrażającego się w każdej rasie odmiennie stosunku pomiędzy rasą a pięcioma kategoriami życia. Murzyn afrykański i amerykański toczą walkę o byt całkiem odmiennie, mimo tożsamości rasy. Tym bardziej w kategoriach duchowych. Stadium Arystotelesa przeszło od potomków Hellenów do Arabów, a potem do ludów łacińskich. A chrześcijaństwo czyż nie przenika do wszystkich ras? Nie w rozmaitości ras tkwi przyczyna rozmaitości cywilizacji. Żyd mieszkający od wieków pośród nas różni się od nas duchowo dlatego, ponieważ jest innej cywilizacji, choćby rasowo był znacznie zasymilowany. Moskal różni się od nas duchowo nie mniej od Żyda, chociaż jest somatycznie bliższy, lecz całkiem innej jest cywilizacji. Madziar jest zgoła innej rasy, lecz duchowo bliższy nam bez porównania niż Rosjanin, albowiem jest jednej z nami cywilizacji. Zachodzi pewna analogia między rasami i cywilizacjami, mianowicie co do ich krzyżowania. Jak krzyżują się pomyślnie tylko bliskie sobie gałęzie ras, podobnież dodatne krzyżowanie może nastąpić tylko pomiędzy kulturami tej samej cywilizacji. I wykazuje to cały przebieg dziejów. Ale całe, przy całej analogii zachodzi atoli ważna różnica w tym, że, rasą, że rasa czystą być nie musi, ale cywilizacja musi być czystą. Kwestia cywilizacyjna, psychiczna nie jest zależna od cielesnej i rasowej. Widzimy tu duch silniejszy niż ciało. Niezależność cywilizacji od ras stanowi cenny przyczynek do problemu wyższości ducha nad materią. Niezależność cywilizacji od ras stanowi cenny przyczółek, przyczynek do problemu wyższości ducha nad materią. Nie chciałbym, żeby rozdział ten uchodził za roszczenia z mej strony do biegłości w antropologii. Studiowałem ją niekompletnie, o ile tylko, ile wymagało zagadnienie stosunku cywilizacji do ras. I na tym koniec. Jestem tylko historykiem, to samo zastrzeżenie tyczy następnego rozdziału, który to będzie cywilizacja język. To się będzie składał z nomenklatury, wielojęzyczność, a zanikanie języków, bogactwo, a ubóstwo, niejednakowa zdatność, stosunek do, zbioro- do umysłowości zbiorowej, wyniki. Może w jednym nagraniu wszystko, całość przejdę, cały jeden rozdział, czyli trochę inaczej jak do